Siema, nie? Witajcie, witajcie odbanuj się na cheaton.pl, na Cheatonie! Yeah! Pierwszym serwerze, na którym można cheatować. Cheatuj albo giń. Słuchajcie, jak wiecie, serwer powstał jakiś czas temu. I co? No i taki właśnie serwer stworzyłem. <laughs> Słuchajcie, zrobiłem tego cheatona po to, żeby te osoby, które gdzieś tam zostały zbanowane, no które muszą cheatować, nie potrafią grać inaczej. Stworzyłem właśnie tutaj dla nich taki serwer, gdzie wręcz no muszą, bo jak nie będą cheatować, to zginą. <laughs> Więc słuchajcie, jak wiecie właśnie, no był ten okres, gdzie tam nic nie nagrywałem i tak dalej. Przez to moje choróbsko, ale słuchajcie, jedziemy dalej z koksem, jedziemy dalej z koksem i z Cheatonem też. Słuchajcie, Cheatona tą pierwszą taką, nazwijmy to, testową wersję już kończymy. Zrobiłem wam tutaj, wiecie co, taki podajniczek, właśnie możecie sobie wszystko sobie zabrać całkowicie za free i po prostu potestować te wasze cheaty, bo niedługo ruszymy no znowu, nowy spawn, nowa mapa, będzie, wiecie co, będzie tak jak do tej pory, czyli tam jakieś 200 slotów, 200 slotów premium, z tym no premium właśnie, kurde, no przemyślę, czy dawać no premium, czy nie dawać, to jeszcze wyjdzie w praniu. Słuchajcie, no jak na razie tutaj możecie sobie właśnie na tym serwerze pocheatować. Ja osobiście używam Huzuni. Nie znam go tak dobrze, <laughs> jak co po niektórzy. No ale tak, cheaty są wskazane. Warto też sobie przeczytać tutaj pierwsze jakieś tam zasady. Oczywiście cheatuj albo gin to jest podstawa. Jest to serwer zupełnie inny niż wszystkie, więc jak widzicie tutaj nawet pisownia mamy gdzieś i po prostu łamiemy wszelkie zasady i piszemy z błędami. <laughs> Więc słuchajcie, no lecimy z Cheatonem. Ja postaram się w weekend, na weekend zobaczymy, czy zdążymy z tym wszystkim, ze spawnem, z mapą i tak dalej, ruszyć od nowa, czy po prostu, czy też to się troszeczkę nam przedłuży. Ale do 2 tygodni maksymalnie, słuchajcie, ruszamy z Cheatonem na nowo. Wszystko od samego początku. Tutaj ci, którzy jeszcze nie wiedzą, tutaj się rodzicie na spawnie. Tutaj macie trzcinę, jakby ktoś potrzebował, ona tutaj rośnie co jakiś czas. Tutaj w tą dziurę trzeba trafić jakimkolwiek itemkiem i dostaniecie Dostaniecie właśnie tą trzcinę. Mamy też tutaj villagerów, możemy sobie z nimi pohandlować i tak dalej. Na nowej mapie też villagerowie będą od samego początku. Mamy też tutaj taką szybką, też tak na szybko kiedyś zrobiłem taką arenę PvP. Można się tutaj pobić. No tutaj kurek, no troszeczkę spamuje. No nic, pozdrawiamy kolegę, <laughs> który strasznie spamuje. Miło mi, że miło mi to, co piszesz, no ale taki, no ble, ble, tu mamy żarcie, słuchajcie, tego żarcia też tutaj wypada mnóstwo, bo to jest specjalna maszynka zrobiona, patrzcie ile tego wypada tutaj, bro. Parę naciśnięć i proszę bardzo, ile żarcia możemy szybko zebrać. Tutaj mamy też wejście do Netheru. Nether też jest od samego początku. Słuchajcie, tu nie będzie żadnych sektorów i tak dalej. To będzie takie, wiecie, w dawnym stylu, oczywiście gildie standardowo, tutaj itemki, jakie są potrzebne, więc w starym stylu troszeczkę robimy tego cheatona, czyli 200 slotów bez żadnych jakichś tam, bez żadnych slotów, nie slotów, tylko bez żadnych tych borderów. Więc słuchajcie, no cheatuj albo gin, zapraszam na Cheatona. Zobaczcie też, wejdźcie sobie na stronę Cheatona. <laughs> Jest boska, słuchajcie, strona jest miażdżąca, jest zajebiaszcze, zajebiaszcze. Oczywiście też zapraszam was na fanpage'a, bo tam najlepiej, bo tutaj z administracją będzie ciężko. No bo po co administracja, jak tutaj no cheatować można, nie? <laughs> Słuchajcie, tam fly tylko jest zabroniony, bo z flyem to niestety to już byłoby zero zabawy, kompletne zero. Więc zapraszam na Cheatona, wchodzicie, bierzecie itemki, testujecie sobie wasze cheaty. No, to na razie tyle. Będę was informować na fanpage'u, co tam, co robimy z tym dalej, kiedy co będzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam, pozdrawiam. No to co? Czym dziś ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa!